Cześć, z tej strony OffGridowiec. Chciałem Wam dzisiaj pokazać pierwsze wrażenia z użytkowania tego Growatta 6000. Teraz właśnie sobie pracuję pod dość sporym obciążeniem. Jedzie z akumulatorów. Na Solar Assistancie macie tutaj aktualne obciążenie, czyli na wyjściu mamy 4300. Z baterii pobiera 4 kW. No i troszkę panele, bo dzisiaj słoneczko świeci, jest około 10. Idzie 800 W. I powiem Wam, że to dla niego nie jest żaden problem. Nie wiem, co tam chodzi w domu, ale pewnie pralka i coś tam jeszcze się pewnie załączyło, może ekspres do kawy czy coś. No i Growacik sobie świetnie radzi z takimi napięciami. Bardzo fajne są w nim ustawienia, które no mi się naprawdę podobają. Teraz jak widzicie leci z paneli, dobiera sobie do akumulatorów. Akumulatory w tej chwili mam na 68%. Niestety przez ostatnie 3 czy 4 dni słoneczka nie było w ogóle, ale jakoś tam te 200-300 W szło w te akumulatory, bo ja mam wtedy przełączone tak, żeby ładowało tylko akumulatory. No a dzisiaj, że słoneczko już mamy, to się po prostu podładowały od wczoraj i już się przełączył oczywiście automatycznie na pracę z akumulatorów, z magazynu. Trochę wiatraczki podładowały, no dzisiaj nie wieje, ale słoneczko mamy. Także wiaterki, dzisiaj wiatraczki to raczej pracują jako ozdoba. 37 V idzie z wiatraka, oczywiście to jest za mało, żeby w ogóle coś, jakaś produkcja ruszyła. Oczywiście to jest po podbiciu przez mostek. No, nie wiem, czy to będzie słychać. Wiatraczki w Growacie pracują cały czas, ale jeśli nie są obciążone, czy chodzą na bypassie, są cichutkie, praktycznie niesłyszalne. No teraz jest trochę obciążenia, także troszeczkę słychać. I tak to wygląda. Ustawienia standardowe. Mogę Wam pokazać, co ja mam tu ustawione. Wiadomo, SBU, czyli Solar Battery Utility. Pierwsze solary, drugie mamy na baterię. Tutaj maksymalne ładowanie to jest 95 A u mnie. Jako UPS działa. To jest tutaj oczywiście LiFePO 4 bateryjki komunikuje się bardzo dobrze z JK BMS-em z mojego magazynu. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to działa. Szczytuje wszystkie dane, pracuje tak jak chcę.
Czyli tak jak mam ustawione, tak się przełącza, bo ja mam ustawione na przykład do naładowania na 90%. Wtedy naładuje się do 90%, przełącza się wtedy na zasilanie z baterii i rozładowanie na 20%. Do 20%. No i wtedy się przełącza na bypassa. I to wszystko świetnie chodzi, działa, nie ma problemu z tym najmniejszego. Niestety te, co miałem wcześniej, Chińczyki miały troszeczkę z tym problem. Robiły też co chciały. Dopiero ten POW MR jako tako, ten dziesiątka działał tak jak chciałem. Ale ten już po prostu działa bardzo dobrze. No tutaj standardowe 230 wyjście. 30 A mamy ładowanie z sieci. No tak to widzicie, rozładowanie do 20%. I wtedy przełączy się na bypassa, czyli idzie w nocy, wiadomo, pyk na bypassa i jedzie z sieci. 90 do tej wartości się ma naładować. Wtedy chodzi cały czas na bypassie, tak mam ustawione, żeby się nie przełączał. Doładowuje mi do 90%. Wtedy przełącza się na magazyn i wszystko leci z magazynu. Do 20% i tak w kółko. Ja mam tak to ustawione. OSO, wiadomo, to jest ładowanie, priorytet jest ładowanie z paneli magazynu, też to bardzo fajnie funkcjonuje. Nie mam ustawionego na ładowanie sieci magazynu, dlatego go nie rozładowuję za mocno. No to mam akurat wyłączone te buzery, bo są irytujące strasznie. Alarmy również, niestety tutaj tak to działa, że przełączenie buzerów, żeby to nie piszczało, musisz też wyłączyć alarmy. Mi się nie udało tego inaczej ustawić, chyba że coś wiecie. To poproszę o komentarz. Tutaj co to 19, musiałem zobaczyć. 56 V, to mi się wydaje, że coś jest też te pływające. A tu na 10% jest ustawione wyłączenie całkowicie magazynu. Jeśli tam coś nie zadziała, wtedy przy 10% odcina całkowicie magazyn. To jest mniej ważne, to też wiadomo, nie znam tych wszystkich funkcji dokładnie. No dobra, tutaj są daty, ustawianie, dni, godziny i tak dalej. No i tutaj sekundy. I to z takich ważniejszych, jakby powiedzieć, ustawień. Bynajmniej ja mam tak ustawione, to by było wszystko. U mnie to pracuje całkiem przyjemnie, cały czas jest obciążony 2 kilowatami. No ostrz. Zaraz poczekajcie, o właśnie. 1800, teraz panel już idzie 900 W, także tu wiadomo sobie dobiera z paneli bardzo ładnie, jak widzicie. 900 tu 900, no wychodzi około 1800.
Także działa to bardzo fajnie, podoba mi się. Także jak do tej pory to na razie na plus wszystko w porównaniu z tymi falownikami, wiadomo, z tymi chińskimi, powiem, znaczy może powiem R nie, z tymi innymi Easanami i tak dalej, nie? Które testowałem. No, teraz na przykład podejrzewam, tak, zeszło, jak widzicie, obciążenie. Od razu dużo, dużo ciszej. Od razu wentylatorki obniżają obroty, jest dużo ciszej. Także to działa bardzo sprawnie wszystko. Można sprawdzić tego Growatta. Oczywiście jest na sieci, można kupić i nawet w Polsce z polską gwarancją, z polskiej dystrybucji. No jest drożej troszeczkę niż te zwykłe Chińczyki z AliExpressu, no ale nie wiem, czy nie warto dołożyć. Na razie mówię, to są jeszcze jest w fazie testów, jak do tej pory jest całkiem, całkiem. U mnie to wiadomo, tu nic nie jest przykryte i nie będzie, bo tu jeszcze będzie dokładane, odkładane cały czas tutaj wiadomo. Tak jak mówiłem, jeden wiatraczek niestety no dzisiaj jest słabo, bo jest, nie, no nie, no, kręci się, ale ładowania nie ma z tego, no bo z czego. Wszystko jest za słaby wiaterek, bo jest południowy, tam około 3 metrów na sekundę. Także no nic z tego nie będzie. No, magazyn się cały czas pięknie rozładowuje. Tutaj tak budowałem tutaj ten hamulec. Hamulec. Docelowo to ma być do tego dużego wiatraka, do tego FT2000. Docelowo to ma być sterownik, ale na razie to działa jako hamulec dodatkowy, bo raczej myślę, że jak przywieje za mocno, to ten sobie nie poradzi, ale ten mu pomoże. Też już funkcjonuje. Nie wiem, troszeczkę słabo to widać. O, takie napięcie jest teraz z wiatraka. Funkcjonuje, to już jest sprawdzone też. Także to wszystko działa i na razie tak to u mnie wszystko wygląda. Dalej testuję. I oczywiście będą następne filmiki, oczywiście, że tak. Jak to wszystko już poskładam i będzie po prostu, że tak powiem, wszystko dograne. I tak to jeszcze wygląda w Solar Assistancie. Tak jak widzieliście, wczoraj nie było nic, akumulatory miałem rozładowane, wszystko szło z sieci niestety. A dzisiaj już, jak widzicie, wszystko, o, tu pełne obciążenie, nawet do 4 kW. Niebieska linia poszło z baterii. Nie miał z tym najmniejszego problemu. Ponad 4 kW. Z tą ostrością. No dawaj. I tak to wygląda. Dobra, dzięki za uwagę. Do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć.